We need crab.
Przydałyby się kraby.
We're a crab boat and we have not been catching crab lately.
Powinniśmy je łowić, ale ostatnio coś cienko nam idzie.
That's a problem.
Musimy się odkuć.
We need to get the Patty Lee back.
Idzie. Nie traćmy nadziei.
Let's hope it's good. Let's hope.
Są kraby.
Looking good.
Jest nieźle. Oby tak dalej. 36.
36. We're off to a pretty good start this morning.
Początek znakomity, ciekawe co będzie dalej.
See if we can keep rolling.
Chodź, klateczko. Kraby.
It's full.
A niech mnie, pełna klatka.
Give me a count on that.
Ile sztuk? 4, 5.
4 or 5.
45, pięknie.
We found the crab.
Mamy łowisko.
Picking up big numbers right now.
Klatki są pełne.
This is definitely a redemption trip.
Czuję, że to będzie dobry rejs.
We're going to smile to everybody and say, told you so.
Widzicie te uśmiechy? W porządku? Chyba mamy wypadek.
What happened?
Coś się stało. Co się stało?
What happened?
Chyba walnął się w łeb. Co jest grane?
What the hell is going on? Is he okay? What's up?
Co się dzieje?
Yeah.
Tak?
Who?
Nie wiem, co jest. Pluje krwią. Kto? Devon. Nie śpi, Devon. Otwórz oczy. Nie mam pojęcia, co się dzieje.
I have no idea what's going on right now.